Magda Bochenek, witam ponownie z Wizny. Teraz moim i Państwa gościem będzie gość szczególny, Ludwik Zalewski. Witam Pana.
Witam serdecznie. Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Prezes Stowarzyszenia Klubu Fort. Spotykamy się tutaj dzisiaj po dwóch dniach, takich szczególnych dniach. W poniedziałek z nocy, z poniedziałku na wtorek i wczoraj odbył się, odbyła się ekshumacja zwłok kapitana Raginisa. Tylko chyba trochę nieudana, mogę tak powiedzieć.
No cóż, pewne tajemnice jeszcze długo, długo nie będą rozwiązane. Odkryliśmy co prawda szczątki i to szczątki polskich żołnierzy, polskie guziki, polski hełm, ale oczywiście nie, nie stwierdziliśmy, że to są dwa kompletne szkielety, czyli kapitana Reginsa i porucznika Brykalskiego. Ale myślę, że ta tajemnica czeka jeszcze na pewne wyjaśnienie. Przed nami jeszcze wcześniej taki problem był, o którym oficjalnie na przykład nie, nie da się mówić, nie, nie było to udokumentowane. Ja spodziewam się, że jednak siostra dokonała tego, czyli w czterdziestym pierwszym roku po wejściu tutaj Niemców, po przepędzeniu Armii Czerwonej, że jednak pomimo jak gdyby sprzeciwu Niemców, czy niewyrażenia ich zgody, według jednego z mieszkańców okolicznych, który sami to powiedział, że prawdopodobnie jednak w nocy dokonała tej ekshumacji i, zabra- i, za- i zabrała go na, na Łotwę.
Mhm. Jego siostra. Mhm.
Z tym, że nawet i wtedy nie sądzę, żeby nawet jego mogiła tam była oznakowana. Musimy szukać dalej, tak jak już kilka lat temu próbowałem to robić, oznakowana, dlatego że pomimo wszystko tam dalej była okupacja niemiecka i ona nie mogła z, z demonstracyjnie pochować brata stąd.
Mhm.
Mógł być w grobie rodzinnym, ale niestety inaczej.
Mhm.
Także nawet i takich rzeczy spodziewam, że ta pewna tajemnica jeszcze czeka na odkrycie.
No właśnie, to były dwa dni pełne pracy, można powiedzieć, ponieważ to cała noc, wczoraj cały dzień, ale ten hełm, hełm, bo ja po, przyznam się szczerze, że byłam podczas całej tej ekshumacji, to był piękny znak, że odkryliście mogiłę polskich żołnierzy.
No,
Pomimo wszystko, że tam nie ma tych kości.
no to, to jest... To jest właśnie tak, jak to często bywa ta, ta romantyka, tak jak to u nas przyjęte, że, że ta mogiła żołnierska to jest ten krzyż brzozowy i hełm. Hełm żołnierski założony na tym krzyżu.
Mhm.
No tutaj akurat mieliśmy przykład tego, że ten hełm pozostał właśnie, był razem, razem z nimi tam w mogile. No cóż, symbol taki romantyczny, czasem tragiczny, no ale taki polski, narodowy.
Mhm. Może jeszcze przybliżmy, co zostało znalezione właśnie oprócz hełmu.
No części, to znaczy szczątki ludzkie, można powiedzieć, fragmenty czaszki z rąk Guziki polskie, przede wszystkim fragmenty mundurów. No to to są drobiazgi, które...
Było jakieś zdjęcie, prawda? Taki wizerunek kogoś nie, niezbliżonego.
No to trudno powiedzieć, czy to, czy to ktoś z rodziny czyjeś zdjęcie kogoś umieścił na tym, czy przy tym.
Mhm. Mhm.
No ale trzeba powiedzieć, że to po tylu latach zachowało się prawie że w, ideal, w idealnym stanie.
Pięknie, tak.
Nie? Tak to wygląda. No może spodziewaliśmy się więcej, ale mówię, te tajemnice czekają na to odkrycie dalej.
Rozumiem, że nie zaprzestajecie na tej ekshumacji, będziecie szukać dalej.
Nie, tu jest, ja muszę jednak oddać cześć i duża zasługa, to jest Stowarzyszenie Wizna trzydzieści dziewięć.
Mhm. W stowarzyszeniu. Mhm.
To jest kolega Darek Szymanowski, naprawdę włożył to dużo pracy.
I kilka lat pracy trzeba podkreślić.
I, i sam ich zamysł, żeby to dziesiątego września tam właśnie w tym miejscu, gdzie Raginis dopełnił przysięgi, jak gdyby zmienić to miejsce w takie bardziej dostępne, że tam można będzie wejść, złożyć kwiaty, a prochy obu tych bohaterów, czyli i porucznika Brykalskiego i kapitana Raginisa, żeby leżały właśnie tam, pod posadzką, w tym schronie na, na, na górze. No taki dość piękny pomysł, zamysł. No ja zresztą nawet w czasach, można powiedzieć, mocnego socjalizmu podziwiałem, że ktoś jednak tu dbał o tym, to miejsce, że zawsze jak się przejeżdżało, ale to zawsze od najdawniejszych czasów, to tam na górze łopotała biało-czerwona flaga.
Mhm.
To, to, to było piękne, że mówię, nawet w tych dawnych czasach nie zapominano o tym, że, że to, to, to było i ktoś o tym pamiętał i zawsze ta flaga była i do dzisiaj łopocze.
Ale trzeba tutaj też wspomnieć, że pan zadbał również o to, żeby kapitan Raginis miał pomnik. I to bardzo szczególny pomnik. To jest kawałek schronu, prawda? Tuż przy drodze.
Jest to, to było w dwa tysiące pierwszym roku taki pomysł się zrodził, żeby jakoś to miejsce no, wyglądało troszeczkę inaczej. No, był tam taki pomnik betonowy, taki, taki, prawda, najprostszy jaki może być, praktycznie to były tylko fragmenty takiej podmurówki i no, trzeba jakiś, jakiś pomnik, no coś postawić. No, mi się wydało, że najprostszym takim pomnikiem i, i najbardziej pasującym to jest fragment schronu. Fragment schronu, co prawda to jest schron z Nowogrodu przywieziony, a nie tutaj od nas z Kurpików, ale to my się tym nie mamy co, dlatego że to są schrony, tak jak nazywam, bliźniacze.
Bardzo symboliczny. Mhm.
Czyli, czyli możemy je, każdy fragment dopasować w poszczególne miejsca i, i znajdziemy odpo- odpowiednik, gdzie, gdzie w którym nawet, nawet ten fragment, gdybyśmy teraz wzięli schemat czy rysunek tego schronu Raginisa, który jest na górze, to możemy go umiejscowić przy wejściu, bo to jest fragment osłony wejścia. A w pierwszym momencie oni właśnie byli położeni przed tym wejściem, czyli przed wejściem do schronu przy tej płycie, więc to może wiernie nadawało się na taki fragment schronu.
Mhm.
Zresztą ten fragment schronu, który możemy podziwiać, cały czas patrzeć przy drodze na Białystok, ma ze sobą też historię taką okrutną.
Jest fragment schronu z nad rzeki między Nowogrodem a Szablakiem, tam gdzie polska załoga została wypalona miotaczami płomieni i to cała załoga zginęła. Można powiedzieć, że ktoś powiedział, że sami się do tego troszeczkę przyczynili, bo nie było wtedy łóżek. Łóżek nawet w tych, tym pokoju wypoczynku, tej izbie żołnierskiej do wypoczynku, więc żołnierze nasi poszli i przynieśli słomę z pól, prawda.
Mhm.
Przy bombardowaniu i przy ostrzale, jak Niemcy ostrzeliwali drzwi po okrążeniu, nie dało się ich nawet otworzyć w momencie, gdy Niemcy już podali schron po prostu z miotaczy płomieni, więc cała załoga spłonęła żywcem.
Mhm. Tutaj może warto wspomnieć, jeżeli chodzi o te szczątki, które zostały również wczoraj znalezione. Teraz zostaną poddane badaniom, ale okazuje się, że z tych kości, które zostały znalezione, nie można poddać badaniom D N A, tylko może być poddany jeden, jedyny ząb, który został właśnie wyciągnięty z ziemi. Czyli ten jeden, jedyny ząb może należeć albo do Brykalskiego, do kapitana Raginisa, albo w ogóle nie zostanie zniszczony.
Może tak zdarzyć. Może tak się zdarzyć, że, że będzie to ząb właśnie dowódcy artylerii, czyli
Macie taką cichą nadzieję, że jednak uda się chociaż pochować ten kawałek.
no, członek rodziny zdecydował się na jak gdyby udostępnienie próbki D N A oficjalnie, więc ta, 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 te czynności będą dokonane.
Mhm.
No miejmy nadzieję, że tak będzie.
Co w momencie, jeżeli no, nie uda się nawet tego kawałka Raginisa znaleźć, czy ten pogrzeb dziesiątego września odbędzie się na górze, na Strąkowej Górze?
No tutaj głównym organizatorem jest Stowarzyszenie Wizna trzydzieści dziewięć. Oni robią wszystko, żeby tego dopełnić.
Mhm.
No za to ich podziwiam i, i, i myślę, że, że tutaj wszyscy powinni pomóc. Tutaj jest nawet taki pewien problem, bo mówimy obrona Wizny, odcinek Wizna, a znajduje się na terenie gminy Zawady.
Mhm. Zawady. Mhm.
Ale mi się wydaje, że to nie jest problem, który dzieli, a wręcz odwrotnie. Od razu zaznaczam, zaznaczam jeszcze i, i, i przypominam, bo, bo nawet niektórzy nie wiedzą, że odcinek Wizna to nie jest tylko gmina Zawady i gmina Wizna, to są jeszcze dwie gminy.
Tutaj granice powinny być zatarte, prawda?
W sumie są cztery gminy.
Jakie?
Schrony na Kołodzieju to są schrony, które są do gminy Trzcianne i schrony z drugiej strony, w pobliżu miejscowości Rudki w stronę Grądu Woniecko, to jest już gmina Rudki.
Mhm. Mhm.
Więc praktycznie ten odcinek znajduje się na terenie czterech gmin.
Mhm.
Pierwsze to są, pozycja wysunięta, to jest gmina Wizna, schrony na schron dowodzenia i, i, i schron u podnóża góry to jest gmina Zawady, pozostałe, odcinek pozostały to był gmina Rudki, natomiast druga część, czyli znajdująca się już poza Narwią, w tą stronę wzdłuż Biebrzy, to jest gmina Trzcianne, można powiedzieć, ale to nie cztery gminy, Powiaty, czyli spotykamy w tym miejscu, są granice czterech powiatów, się to wszystko zbiega i uważam, że przy takiej uroczystości to mało tego, że nawet i wszyscy wójtowie, ale nawet i, i, i starości, gdyby brali udział, to byłoby jeszcze piękniejsze i piękniejszy obyczaj.
Mhm. Mhm. Normalnie. Mhm.
Także to jest ta, tak nazywamy to symbolem obrona Wizny, przecież obrona odbywała się po drugiej stronie Wizny, ale skoro jest to odcinek Wizna, odcinek Narwi w pobliżu Wizny, a mówię, tak to się składa, że mamy nie tylko dwie gminy, a cztery gminy i cztery powiaty są jak gdyby gospodarzami tego miejsca czy tego odcinka.
Mhm.